Dzień dobry, dzień dobry. Początek dnia nad Bugiem. Jak widzicie, dalej fajnie. No co, jesteśmy już po śniadanku. Ogarnęliśmy się, teraz jeszcze wykorzystamy chwilę, włączyliśmy agregat, żeby podładować sprzęty i schłodzić lodówkę. No i zbieramy się pomału, będziemy jechali e, dzisiaj w stronę Mazur, e, przez Bielsk Podlaski do w okolice Augustowa, może troszeczkę dalej, zobaczymy. E, I plan jest taki na dziś, żeby rozbić się gdzieś w tamtych rejonach, już gdzieś konkretnie na Mazurach. E, no ogólnie w planach mamy zwiedzanie Gierłoży, czy Wilczego Szańca, który jest gdzieś tam w okolicach Kętrzyna. E, ale dzisiaj odpuszczamy to, gdyż jest godzina, no dobrze, nie, koło dziewiątej. E, więc zanim my tu się złożymy stąd i ruszymy w drogę, to zejdzie nam jeszcze na pewno z jakieś czterdzieści minut. No i do Kętrzyna dotarlibyśmy na pewno po południu, więc będzie słabo ze zwiedzaniem tego Wilczego Szańca. Znaczy mogło być słabo z, ze zwiedzaniem tego Wilczego Szańca, więc odpuszczamy to i zostajemy w okolicach Augustowa. No taki jest plan wstępny, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I Gierłoż, czyli Wilczy Szaniec, kwaterę Hitlera chcemy zwiedzić jutro, bo będziemy mieli mało kilometrów tam do przejechania. No a druga sprawa jest taka, że no pogoda się troszeczkę zmieniła, jest ciepło, jest fajnie, słoń, słońce przebija się przez chmury, ale tam gdzie jedziemy ma padać. E, więc liczymy, że jutro poprawa pogody będzie i no, Wilczy Szaniec będzie można zwiedzać normalnie, a nie w deszczu. A chcemy go zwiedzić z przewodnikiem, e, więc warto było wybrać się tam w koło godziny jakieś w południe, no bynajmniej, żeby nie późnym popołudniem przyjeżdżać, bo będzie słabo. No i dlatego zostajemy ten jeden dzień na Mazurach, gdzieś w pobliżu tego Augustowa, czy tam no gdzieś w tamtych okolicach. No i potem Wilczy Szaniec. No i dalej będziemy przesuwać się w stronę Elbląga, kanał Elbląski i, i Mierzeja Helska i tak dalej. No taki jest plan, a życie zweryfikuje i czas pokaże, gdzie wylądujemy. No co, a teraz jeszcze cieszymy się widokiem tego pięknego Bugu, tych lasów. Co prawda teraz agregat trochę nam przeszkadza, bo włączyliśmy agregat, tak jak mówiłem, żeby podładować trochę sprzęt. Ale mimo to jest fajnie. Nic, zbieramy się za pakowanie naszego kampera i ruszamy dalej w drogę. A tu, co to? Okolice Bielska Podlaskiego.
Tak. I to już
O, a tu są nawet znaki miejscowości po
po polsku,
białorusku, czy, czy po rosyjsku, nie wiem.
białorusku i polsku. No.
Co tam jedzie?
Nic nie jedzie, jest okej.
Hmm?
Nic nie jedzie, jest okej.
Hello, w drodze znowu do Mikołajek.
To Mikołajek.
<laughs> Tak, opuszczamy właśnie, e, jak to się nazywa?
Podlasie.
Podlasie, no właśnie, wyleciało mi z głowy. Opuszczamy Podlasie i no plan był troszeczkę inny, oczywiście uległ modyfikacji, jak to zawsze z nami.
Jak standardowo zawsze.
E, I odbijamy trochę na Mazury, nie jedziemy tutaj bardziej ścianą wschodnią jeszcze, gdyż pogoda troszeczkę się zmieniła i zaczyna padać, jest pochmurno, zrobiło się chłodniej. Jutro, jutro będzie niby tu ładniej, więc chcemy sobie jechać do Mikołajek e, i stamtąd ruszymy do Gierłoży, do Wilczego Szańca na zwiedzanie, więc chcemy mieć jakąś pogodę na jutro.
No, tak.
Więc plan jest taki, że jedziemy na Mikołajki. No oczywiście tam się gdzieś zadekujemy.
Tam się dekujemy.
A obecnie jesteśmy w Biebrzańskim Parku Narodowym. O, tam za nami rozciągają się rozlewiska Biebrzy. I tu jest koło nas jeszcze taki kanał. No i tak ogólnie, ogólnie jest sympatycznie, aczkolwiek to jest taka dość ruchliwa droga i no jest jakiś ruch. Chcemy uciec jak najlepiej, jak najdalej już w stronę właśnie tych Mazur, już praktycznie się zaczynają Mazury zaraz. No i co? I Mikołajki, no zobaczymy. Poszukamy tam jakiegoś miejsca sympatycznego. Mam nadzieję, że już nie będzie tyle ludzi, no bo wiadomo, Mikołajki to jest taka e, też, e, no chyba stolica Mazur, można powiedzieć, że przynajmniej żeglarstwa i tak dalej. E, I zawsze jest tam dość dużo turystów. Natomiast jest to dzisiaj poniedziałek, już się skończyły ferie, wakacje, więc myślę, że nie będzie źle i nie będzie tyle ludzi. I tam zostaniemy, chyba że coś zmienimy. A tu jeszcze mogę wam pokazać jedną odnogę bobru, e, bobru, e, Biebrzy. No i, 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 no i tyle. Też tu fajnie, tylko ta droga trochę za głośno jak dla nas. No i dotarliśmy, jesteśmy w Mikołajkach. Zobaczcie, jaki mamy kamperplatz. Tam nasze auto, elegancko. Pustki, bo jest po sezonie, jeden samochód jeszcze jest. I jesteśmy sami. Mamy ciepłą wodę, prysznicę, wszystko Wi-Fi, jakieś cudawianki, podłączenie do prądu. No i jesteśmy praktycznie w samym centrum Mikołajek, więc zdecydowaliśmy się na ten plac. Idziemy teraz na miasto, zjeść coś, połazić, pokażemy wam, jak Mikołajki wyglądają. Chociaż udało nam się, nie pada.
Udało nam się, nie pada.
Jest pochmurno, co prawda, ale nie pada i Nie jest źle, jakieś szesnaście siedemnaście stopni, ale nie wieje, jest całkiem sympatycznie. No myślę, że coś tam pofilmujemy, bo fajna marina, dużo widzę ładnych jachtów stoi, motorowych i żaglowych. Także coś tam pokręcimy. Pokręcimy się po mieście, a najpierw idziemy coś zjeść.
Obiad. Miał być, miał być gotowany, ale stwierdziliśmy, że idziemy zjeść.
Tak, tak, dzisiaj nie będzie gotowane, dzisiaj idziemy zaszaleć. Nie będziemy cebulami, idziemy zapłacić normalnie za jedzenie. Mikołajki. Jak, Basiu?
Okej.
Pojadłaś?
Najadłam się jak na maksa. Nic nie jem do jutra. <laughs> Nie, dobra, jest bardzo Stawiają zakaz?
Fajnie. Nie masz dużo, tak dużo ludzi. To najważniejsze. Łódeczki wpływają na marinę. No klimatycznie. Fajnie, że nie masz tak dużo ludzi. Na koniec wakacji. To koniec wakacji.
No, ostatni dzień sierpnia.
No. Ale te Mikołajki się rozkręciły, naprawdę. Pamiętam czasy.
To jest hotel? Pewnie?
Tak, to jest jakiś hotel. Pamiętam te czasy, gdzie tutaj naprawdę nic nie było. A teraz czeka marina przed nami. Fajnie, klimatycznie. Marina pełna łodzi. <clears throat> Jakie łodzie tu stoją, fajne, naprawdę. Widać, że poprawiło się w tym kraju.
Szczególnie te dwie po prawej. <laughs>
No te to nie, no bez przesady, ale, ale stoją piękne łodzie.
Nie, żartuję. O, ta Amelia też ładna, nie? Tylko to już nie żagle.
Piękne łodzie.
Naprawdę to się pozmieniało. Nie wiem, czy na lepsze, czy na gorsze, ale się pozmieniało. No, na pewno jest więcej tych knajpek, więcej, więcej łodzi, więcej ludzi. No ale jest fajnie. Usiądziemy, wypijemy jakieś piwko i trzeba będzie myśleć, co z dniem jutrzejszym.
No jutro na bliżej morza, gdzieś bliżej Helu. To przystani płyniemy.
Nie wiem, bliżej Helu.
Płyniemy, widzisz, już patrzę na nauki. Płyniemy, tak, jedziemy.
Popłyniemy, tak. Na pewno nie, no bliżej Helu nie, no w stronę Helu, ale najpierw musimy Gierłoż ogarnąć, Wilczy Szaniec,
Jedziemy gdzieś. W stronę Helu. Tak, nie, pierwsze to rano robimy wilczy szaniec.
a później, później się zastanowimy.
No to co? Pojedzeni, ogarnięci, rozpakowani do końca. Jutro można rozpocząć normalnie dzień. I jak to było perfekcyjnej pani, tego pana nie. A, spanie przyszykowane, zaścielone, <laughs> poukładane w swoim miejscu. Jak to się dzisiaj Willy ze mnie śmiał. No już ja już wiem machinalnie, co zrobić, jak tylko przyjeżdżamy na kamping. Teraz trochę ładowania, zgrywania filmów. Siedzi pan reżyser, montuje filmy, co byśmy wszyscy mogli sobie później pooglądać. Na spokojnie, bez szaleństwa. To jeszcze pozwiedzamy sobie. Powiem wam, że to dosyć przyjemny ośrodek, naprawdę. Fakt, faktem, jesteśmy tylko w dwa kampery. Szumne słowo. Ale jesteśmy na przyjemnym ośrodku, gdzie naprawdę świeci pustkami. Nie ma nikogo. Z, obok nas jest tylko jedno państwo, ale ośrodek jest fajny. Nie ma jakiejś tam tragedii cenowej i, i fajnie tu było przyjechać, ze względu, że można się wykąpać, mieć prąd, czyli poładować wszystkie nasze rzeczy, które mamy do obsługi. Ale warte polecenia ten parking kamperowy, tak się nazywa. To co? Idziemy montować film i później na jakiś spacer jeszcze raz tym głównym molo ze statkami, które jest tutaj. I odzywamy się później. No to pa!